Na czym polega lifting brwi? Lifting brwi jest takim zabiegiem, który jest stricte nacelowany na poprawę ustawienia brwi, na ich ustawienie w określonym położeniu. E, możemy w trakcie tego zabiegu e, podnosić tylko i wyłącznie ogony brwi i wtedy decydujemy się na zabieg liftingu brwi skroniowy, z takiego cięcia tutaj z boku, w okolicy skroni we włosach, lub jeżeli potrzebujemy brwi podnieść na całej długości, nie tylko ogony, ale również ich przyśrodkowej części, to wtedy możemy to podniesienie osiągnąć za pomocą liftingu czoła. Lifting brwi kierowałabym przede wszystkim do osób, które mają tak zwane ciężkie spojrzenie, czyli um, mniej mamy wrażenie, że na powiece górnej pojawia się nadmiar, a właśnie, że tych tkanek tutaj jest po prostu e, bardzo dużo. Kierowałabym również do osób, u których występuje zmiana kształtu brwi, czyli na przykład opadają, opadają tylko ogony brwi. I taka sytuacja ma miejsce u kobiet, kiedy z brwi takich łukowatych, uniesionych do góry opadają same ogony, albo u mężczyzn, kiedy z wyjściowego poziomu płaskich brwi te ogony zaczynają opadać z boku bardziej ku dołowi.